Szybciej, bo nam uciekną! Nigdy wcześniej nie widziałam stada pterodaktyli.
Dziewczyny, muszę powoli wracać. Mam mnóstwo rzeczy do zrobienia.
Ostatnio ciągle pomagasz wszystkim w wiosce Tello. Zasłużyłaś na przerwę.
Wiem, ale jest tyle do zrobienia i chcę pomóc. Ja...
Zobaczymy, dokąd lecą i wrócimy.
Emberly, Tella i Roaralai biegną za pterodaktylami, ale poczekajcie chwilę i zobaczcie, jak wkrótce znowu odkryją coś po raz pierwszy.
Szybko, tędy! Wow!
Nie wiedziałam, że tu jest rzeka.
Ja cię!
Zgubiłyśmy pterodaktyle!
Tak, ale patrz, co znalazłyśmy. Tam jest ścieżka. Ciekawe, dokąd prowadzi.
Ku następnej przygodzie! Dalej!
Możemy już wracać. Obiecałam tacie, że pozamiatam w jaskini, a Fernessie, że...
Pewka! Jak tylko sprawdzimy ścieżkę!
Przeskoczymy na drugi brzeg po kamieniach.
Nie chcę być dołującym diplodokiem, ale czy to... No wiecie, bezpieczne?
Nie możesz tego sprawdzić tym swoim czary-mary?
Moje wizje same do mnie przychodzą. Nie panuję nad tym.
A, jak czkawka! Łapie.
Damy radę, bo jak nie my, to kto?
Jako narrator wtrącę się, żeby przypomnieć, że jeśli myślicie, że coś jest niebezpieczne, to tego nie róbcie.
Wow! Widzicie? Łatwizna! Chodźcie!
No to siup! Udało się! Teraz ty, Tello!
<laughs> Ale fajnie! <laughs> Zresztą i tak uwielbiam wodę. Jest taka łagodna i spokojna. Ale naprawdę muszę wracać. Miałam pomóc Slate'owi z farbami. Mam je w przygotowaniu, no i... O! <laughs> Cześć, panie żółwiu! Jak się nazywasz? Mieszkasz tu? Jakie masz hobby? Lubisz być zarzucany pytaniami? Chyba nie. O! A!
O-o!
Tella! No dobra, woda jednak nie jest ani łagodna, ani spokojna. Pomocy! Idziemy po ciebie!
Pnącza! Emberly, przygotuj się! Mam plan!
Plan niby jaki?
O!
O, już rozumiem! Biegnę! Tello, złap się mnie!
Krzyczymy z radości czy ze strachu?
Udało się! I nie róbmy tego więcej.
Ej, uważaj!
O, Tello, ty wyglądasz wspaniale!
I nieźle pachniesz. Znaczy się, wcześniej też pachniałaś okej, takim świeżym błotkiem. Bardzo lubię błotko.
To pewnie dzięki wodzie. Byłoby całkiem miło, gdyby była cieplejsza. No i gdyby nie próbowała mnie utopić.
Znam miejsce z ciepłą wodą i totalnie nieruchomą.
Brzmi fantastycznie. Gdzie?
Po drugiej stronie rzeki.
Naprawdę muszę wracać.
No weź, Tello, jeszcze tylko to.
No dobrze, ale tylko to.
Aha.
Po o wiele bezpieczniejszym przejściu przez rzekę, dziewczyny znalazły luksusowe, gorące źródło.
Ta woda jest idealna. Spokojna i łagodna. W idealnych proporcjach.
Będę tęsknić za warstwą błotka. Ale dzięki temu będę mogła zgromadzić następną.
Czuję się tak odprężona.
<laughs> A nie musisz już wracać, Tello? Przecież masz tyle do zrobienia.
I zrobię to! Ale wiesz, jeszcze kilka minut.
<laughs>
I w ten sposób dziewczyny wynalazły pierwsze spa. A Tella nauczyła się, że znalezienie czasu na porządny odpoczynek jest równie ważne, co ciężka praca. Do następnego razu, przyjaciele!